Witam wszystkich i zapraszam do zapoznania się z naszym nowym rozwiązaniem w dziedzinie środków ochrony słuchu, mianowicie z zatyczkami do uszu wielokrotnego użytku MILWAUKEE.
Hello and welcome to this presentation of our brand new hearing protection solution, the MILWAUKEE reusable corded earplugs. Proper hearing protection is always a necessity when you or your colleagues are working with noisy power tools such as impact wrenches, circular saws, or whenever you find yourself working in a noisy environment.
Odpowiednie środki ochrony słuchu są zawsze niezbędne, gdy ty lub twoi współpracownicy pracujecie z głośnymi elektronarzędziami, takimi jak klucze udarowe lub piły tarczowe, lub gdy znajdziecie się w hałaśliwym otoczeniu.
It is a legal requirement to wear hearing protection when you are working in an environment which exceeds the daily noise exposure level of 85 decibels.
Jeśli dzienny poziom narażenia na hałas w środowisku pracy przekracza 85 dB, prawo nakłada obowiązek stosowania środków ochrony słuchu. Jeśli nie zastosujesz się do ochrony, może to skutkować poważnym uszkodzeniem nerwów słuchowych, pojawieniem się szumu w uszach, a nawet całkowitą nieodwracalną utratą słuchu.
If you don't protect yourself, this can result in severe auditory nerve damage, tinnitus, or even complete irreversible hearing loss. With our reusable corded earplugs, we have created the perfect solution to protect you from all excessive job site noises.
Zatyczki do uszu wielokrotnego użytku to doskonałe rozwiązanie chroniące przed nadmiernym hałasem w miejscu pracy. Są wykonane z miękkiego, wygodnego silikonu zapewniającego wygodę przez cały dzień.
They are made from soft, comfortable silicone for all day comfort. The quick fit design allows you to rapidly insert them while achieving a proper seal.
Zostały zaprojektowane do szybkiego dopasowania, dlatego można je szybko włożyć do uszu, jednocześnie uzyskując odpowiednie uszczelnienie.
To insert them, pull your ear up with one hand and gently insert your earplugs using a rotating motion.
Aby je włożyć, podciągnij ucho jedną ręką i delikatnie wsuń zatyczkę do ucha, obracając ją. Podobnie jak w przypadku wszystkich naszych produktów ochrony osobistej, zatyczki do uszu wielokrotnego użytku są certyfikowane zgodnie z najnowszą normą europejską EN352, zapewniając ochronę przed hałasem na poziomie 31 dB SNR.
As is the case with all our PPE products, our reusable corded earplugs are certified according to the latest EN352 European standard, providing a noise protection rating of 31 decibels SNR. When earplugs are not in use, you can conveniently hang them around your neck or store them in the handy supplied storage case.
Gdy zatyczki do uszu nie są używane, można je wygodnie zawiesić na szyi lub przechowywać w poręcznym futerale dostarczonym w zestawie.
To summarize, with a handy storage case, all-day comfort and noise attenuation of 31 decibel SNR, these MILWAUKEE reusable corded earplugs are an absolute must-have on any noisy job site.
Podsumowując, z poręcznym futerałem do przechowywania, wygodą przez cały dzień i tłumieniem hałasu 31 dB SNR, te zatyczki do uszu wielokrotnego użytku MILWAUKEE to absolutna konieczność w każdym hałaśliwym miejscu pracy. Dziękujemy za uwagę.
Thank you for watching, stay safe and stay productive.
Życzymy bezpiecznej i produktywnej pracy.